Jak w przypadku szampana, dla niektórych może być to pewna trudność, jak posługujemy się tym fajnym narzędziem, jakim jest trybuszon. Otóż nacinamy tutaj w nożykiem leciutko tą całą warstwę, która znajduje się pod metalowym nacięciem. Zdejmujemy sreberko, trzymamy butelkę w ten sposób. Następnie e, lekko przytrzymując ręką, kciukiem właściwie korek, odkręcamy. Zdejmujemy tą całą metalową warstwę przytrzymującą korek, przy czym cały czas trzymamy korek. Bierzemy w ten sposób i leciutko odkręcamy ten korek tak, żeby on nam nie wybuchł, tylko i wyłącznie, żeby było leciutkie. Następnie polewamy szampana w ten sposób. Tu bardzo często w szampanach znajduje się taki, takie denko, której kelnerzy czy sommelierzy robią w ten sposób i nalewają szampana po prostu do kieliszków.